Witam was w kolejnym odcinku League of Legends. Jestem Garneku i zapraszam was do kolejnego odcinka. I co tam się za oknem dzieje? A, dobra. Znów muszę rozdzielczość zmienić. Co my tu... Dawno nie grałem pięć na pięć. Hm. Tak sobie postanowiłem zagrać ten Tryndamerem. trzy na trzy nie szło mi najgorzej, więc... No gram sobie pięć na pięć. Mamy tutaj Polaków dwóch. Tego kojarzę z YouTube'a, ale wątpię, żeby to... Chociaż... A nie wiem. W sumie to. Walić czy to on, czy to nie on. Na midzie mamy... Hmm, chyba z... Nie, Aniwie. Tak, Aniwie na midzie. Yy, mamy Fiorę w dżungli. Czyli najprawdopodobniej solo top. Tryndamerem mam. <clears throat> Już się czuję trochę lepiej. Wow, pięć na pięć to nie gra. Kurde. Te trzy na trzy mnie wciągnęło trochę. Dobra. Bierzemy sobie dasha, czy tam na pierwszy level. Buty i trzy poty. I zmieniam rozdzielczość. Czekajcie chwilę. A jednak idę na...
As you wish.
Na... Na bota. Tak. Idę na bota.
Welcome to Summoner's Rift.
Into battle.
A liczniemy mu. A co tam?
This'll be a slaughter.
Chociaż... Invite? Co?
Follow my blade.
Thirty seconds until minions spawn.
Hmm, hmm, hmm. Co tam się śmiejesz?
I am your worst nightmare.
Hmm, hmm, hmm. Jacek zero trzy dwa jeden P L dwa, no ciekawe.
Minions have spawned.
Dobra.
Into battle.
Będzie trzeba mu licznąć, tylko czego on zaczyna od blue? Czy on nie wie, że można najpierw wielki zrobić?
Follow my Blade.
Jace, Jace nam idzie.
This'll be a slaughter.
Okej. Już gotowy. Ziggs. szesnaście A P na początek. No dobra, już jaki run ma.
I am your worst nightmare.
O mój Boże. O mój Boże. Dwa O P ścierwa.
As you wish.
No to już to widzę. O, nie trafił. Chyba. Och, nieciekawie będzie. Wolniej gra chodzi, jak gram tego. Też, wiecie? Detale zmniejszę do niskich, czekajcie. Okej, grę mi ścięło trochę. Dobra. Hm. Ohoho! <laughs> Jaki oni damage biją.
Follow my blade.
Mamo. Jezu. Boże, ja się boję ich, naprawdę. Takie O P ścierwa to są.
Worst nightmare.
No nie ma szans, żebyśmy to wygrali normalnie. Dobra, Ziggs last hituje i to mi się podoba. Niech on to robi, on się wyfarmi, bo on jest ranged.
Blood. An ally has been slain.
Nie wiem, czy pisać good job. Ale napiszę good job. Zawsze to kill, zawsze to gold. A, nie, nie pykło. Dobra. Gra szybciej chodzi. Na niskich.
I am your worst nightmare.
To nie wygląda jakoś inaczej. Czy jakoś gorzej. Jakoś inaczej, no. Tak też można powiedzieć. Gank na topie. To jest bot, tak?
This'll be a slaughter.
W sumie tak, jeden zszedł. Chociaż...
An enemy has been slain.
Taki bait mały.
Follow my blade.
W sumie, good job. Spróbuję wejść do tych krzaków, a jednak jest w środku.
Into battle.
Dobra, my się wyleczymy. Cooldown szybko zaraz tak spadnie. I to nam da szansę na prowadzenie kolejnego ciosu. Ja tu wbijam trzydziesty level jeszcze, nie? Taki jest w ogóle. Sobie może weźmiemy tego last hita. Coś też mi się przyda, co? Okej, zawsze coś. Nie wiem, czy ja się czuję tutaj bezpiecznie w ogóle. Chociaż trochę mam furii, ale niby.
Slaughter.
Dobra, jest last hit. Pięknie. Harrasuj go tam, harrasuj. Ziggs. Gdzie mi tu Ziggsa bijesz? Oj, oj, oj.
Has been slain.
Ojej, oj. Nieciekawie, jeszcze to Ragnar zabił, co?
As you wish.
Please gank bottom. No w sumie by się przydał. Jakiś konkretny gank. Fiora, no. Dobra, ja mam pełne życie. Nie zdejmują mnie tutaj, mam egzosta, więc to mi trochę pomoże. Jednak flesza już nie mam. Trzeba będzie złapać tu. A, nie wbił się kryc. No świetnie.
Into battle.
O, o! Ojejku. Aż tam się wbił. Dobra, trochę jest furii. dwadzieścia na crita, no to dobra. Taki bait może lekki.
As you wish.
Nie ma? Jest Ragnar. Biegnij! Hm. Nie! Oj, pasywkę ci zbiłem, sorry.
I am your worst nightmare.
Ale ja muszę sobie furię nabić. Ojej.
Follow my
Wolno się ta furia nabija teraz. Okej, S S. A! Jak mi ta farma nie idzie na samym początku, jak tą postacią gram. O Jezu, kryt się wbił. Oj, zaraz mi się straci ta furia. Już mi się traci. Trudno.
into battle.
Chyba że on się rzuci. No rzucaj się, rzucaj się. No. Oj, oj, oj.
Follow my blade.
Ja później sobie sprawdzę, czy to jest ten... Hmm, Jacek zero trzy dwa jeden. To sprawdzę. Akurat właśnie miałem nagrać. Chciałem Camtasią nagrać te... To jak wchodzę do rozgrywki, tak wybieram postać, ale... Spróbowałem i nie wyszło.
I am your worst nightmare.
Niestety. Nie, nie, nie mogę ustawić jakoś tych dziadowskich kodeków w tej Camtasii. Nie potrafię. Nie rozumiem, że nawet niektórzy gry tym nagrywają, ale...
Now
Jakoś mi nie podchodzi. Ładnie, to było ładne. Oni dostali trochę damage'a. Jeszcze ich miniony biją. A ja się wyleczyłem szybko, już mi cooldowny spadają. Pięknie. Przydałby się jakiś też znowu gank. Jak moja farma? No tak.
I am your worst
Daję to Ziggsowi. Anivia ładnie farmi. Good job, ja nawet nie patrzę. Czasami nawet nie patrzę na S S K, tam H. Kha'Zix. Takie ścierwo. Dobra. Tu pewnie siedzą. Nie, nie ma.
As you wish.
Wracaj. Oj, nie trafiłeś. Uuu.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
No i nie wyszło. A ja mam na niego dobre, duże szanse. Ach!
This'll be a slaughter.
Ładnie się kryt wbił. No już mi furia ucieka.
As you wish.
Teraz się będę cofał. Jakiś S S jest? Chyba nie. Jeżeli jest i ktoś nie powiedział, to nie daruję. Oj, nie wbił się ten. Nieciekawie, nieciekawie.
This'll be a slaughter.
O mój Boże. Kurde. Ale dziadostwo. Ach. Pięknie. On już nie ma man.
This'll be a slaughter.
Dobra, idzie tutaj Jace. Chociaż nie. Ziggs już wrócił. Ja sobie ulepszę może tą pasywkę, znaczy pasywkę. No W. Znaczy, o, W. No W, no. Boże. Ale ja mylę te skille. Ziggs sobie siedzi. Ach ty. Mój był.
As you wish.
Ja ci dam. Dobra. Ładnie z tymi last hitem dogoniłem tego Ziggsa. Nie tak źle idzie. Chociaż powinno mieć więcej się last hitów niż przeciwnik ma. Ile oni mają. <laughs> No to... Eee, ładnie jest. Do nich wygrywamy. Pięknie. Oj, się wrąbałem. Się wyleczę. Cofnę się. Bo muszę trochę mieć... Destroy him. Dobrze. Kupię sobie berserki. Bot. K. No dobrze, S S. I... Mm, <laughs> mam berserki, mam dobry atak speed. Pasywka mi starczy, jak na to kupię sobie tak. I z tego już będę składał Phantom Dancera plus potka. To się zawsze przyda.
I am your worst nightmare.
Good job. O! Mordujecie tam, czy? No i ładnie.
An enemy has been slain.
Hm. Taka śmieszna historia, że właśnie dzięki kanałowi Jacka poznałem Grajkowa właściwie, bo on się tam reklamował. Wiesz, tego stare, stary kanał Jacka, że się reklamował, że chce nagrywać z kimś Terrarię. Ja właśnie w to grałem.
Be a slaughter.
No i tak wyszło, że się zgłosiłem, nagrałem z nim te siedem chyba odcinków wyszło. Wow! Nie umieraj. Boże, jeżeli mi się uda.
You have slain an enemy. An ally has been slain. Double kill.
Okej. Cofnę się może. Szło ładnie. Ja już mam całego Zilla i to mi się podoba.
Follow my blade.
No i wracam na linię. Farmić dalej, dwa zero jeden. Jak to Anivia z Lasitami radzi? Pieśń, pieśń ognia, kurde. Ładnie, dociska tego Jace'a. Fiora sobie radzi. Taki był uścisk. Fiora sobie radzi, ładnie jej też jej idzie. Top, top trochę przegrywa. Ten talon sobie nie daje rady.
Killing spree.
Chociaż, nie, no dobra jest. Eee, killing spree, killing spree.
Spree.
I am your worst nightmare.
Ładnie jest, dobra. Dobrze tego ulta wyczułem. Już mi dobrze idzie tą postacią. A, nie wypalił kryt. O, szkoda. Mogło być niezły kryt. Wychyla, wychyla, wych, wychylam się. Ja zawsze lubię tak skakać do przeciwnika i kryta mu sypnąć takiego ładnego, ale się ładnie leczę już. No i obecnie jestem farmerem. Haha. Fiora coś tu chyba counter jungluje. Robi sobie reda.
I am your worst nightmare.
No i dosyć pomoże. Itemki też nie, nie za... Nie jest źle. Gangbot?
I am your worst nightmare.
Tak, gdzieś tak. Jakiś mały gang się przyda.
This'll be a slaughter.
Dobra. Chodźcie. Ja tak bejtuję już. Dragon? Mówisz? Już idę. Już ci pomagam z tym dragonem. Ale oni chyba mają warda, wiecie? To może się źle skończyć, wiesz? Ni cholery. Ładnie.
Follow my blade.
Ładnie to wyszło. S S bot, tak. Jeden last hit. <laughs> Dobra, miła rozgrywka widzę będzie. Są ludzie. Co oni tam robią? Boją się nas? Może się obawiają Fiory? Ludzie są przyjemni, nie ma flamerów. S S. Wszyscy piszą S S praktycznie. Ja tylko nie piszę, ten Ziggs pisze, więc... Ale ładnie ten Ziggs bije. Co on już złożył? On ma już katalysta. Katalysta. Ale widzę, że ma ładne, hej, ładne marunki. Już ma trzydzieści trzy A P. Bardzo ładne runy masz. Przyznaję, przyznaję.
Całe już chyba właściwie runy ma. Tak mogę z tego stwierdzić.
This'll be a slaughter.
Rampage.
Posituję sobie. W ogóle to przed chwilą animacji nie było ataku. Michał Nim, będzie surrender.
I am your worst nightmare.
Bardzo, bardzo fajnie. Talon one red. No nie wiem. Boże, ja odpowiadam za Talona. Znaczy, no nie wiem, czy on powinien reda brać. On tutaj... No dobra, w sumie dobrze gra, chociaż ma... słabo last hituje. To trzeba mu przyznać. Może po prostu był dociskany. Zawsze też jest możliwe. Oj, on mi.
Destroyed a turret.
Sksuł towera, jazz. Co się śmiejesz? Jojojojojoj, dobra. Czy mnie stać już na tego cloaka, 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 cloaki, dwa potiony. Tak.
Follow my blade.
Dobra, wypadałoby pójść na jakąś inną linię. Pójdziemy sobie na mida. Chociaż ta Anivia sobie ładnie radzi. Ojojoj, ale może zginąć.
Rampage.
As you
Niestety. Chociaż... Dawaj, dawaj, dawaj! Ciśniesz, ciśniesz! Jajko.
Unstoppable.
Now they die.
Killing spree.
Okej, ładnie.
Into battle.
<laughs> Ładnie mi idzie tutaj. Push tower.
Your team has destroyed a turret.
Mi się te krytykale wbijają, cooldown mi się skraca. Bardzo przyjemnie, teraz się wyleczę. Z Q. Dobra, ja mogę ulta odpalić, jak w razie czego jakby zaczął atakować mnie.
Nightmare.
O, jak zrywa. Brakowało mi egzosta, żeby go docisnąć. No i pięknie.
Has destroyed a turret.
This'll be a slaughter.
W ogóle idzie Ezreal, który myśli, że coś mi zrobi. Chociaż on mi zrobi dużo nawet. O, Jace. O, hi. Ziggs. Ziggs.
Follow my blade.
Dobra. Ojej. Chcę nagrać już te rozgrywki. Tak kilka. Bo chcę mieć co do wrzucenia później.
I am your worst nightmare.
Co jest? Ojojoj. Pięknie.
Dominating.
Ojej, nie trafił, ale zresztą.
As you wish.
Enemy has
Aaaa. Oj, oj, oj. Ulta ulepszę sobie może.
unstoppable. An ally has been slain.
This'll be a slaughter.
Pięknie.
Double kill.
Good job. To było dobre. Nawet ulta nie musiałem używać.
As you wish. Follow my blade. I am your worst nightmare.
Chcesz blue?
Into battle.
Okej. To ci zaczyna robić.
This'll be a slaughter.
No okej. Ragnar? O, jak ładnie. Ojej.
I am your worst nightmare.
Dobrze nam idzie. Fajna rozgrywka. Ja, haha, już pamiętam o tym, że muszę te cięcia robić, żeby nie było opóźnienia, bo jeszcze były chyba ostatnie opóźnienia z tym Greycomem, jak grałem. W ogóle to jest już chyba dwunasty odcinek tego. Ojej, oj, dostał tym ultem i się złożył.
Ally has been slain.
Nieszczęśnie, tu się ktoś bije. Oj, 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 nie umieraj.
An ally has been slain. Rampage. Godlike. Double kill.
Ach! Ładnie. Mm.
Legendary.
Lulc. Uciekaj, flash, flash! <laughs> Jaki troll, o kurde.
Killing spree.
<laughs> Very good job, Anivia, naprawdę. To było świetne. Dobra, Phantom Dancer. I... I know how to play. No. To dobrze. Mm. Nie. <laughs> No fuck. No nie.
Just... I'm lame.
Into battle.
But... Nie mam co innego do powiedzenia. Oj, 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 jakie on ma statystyki? Co on ma już sto pięćdziesiąt trzy, ile on ma trofeum? pięć. O, no to chyba on chyba damage ma zwiększony na pięciu, co? Ale ładnie ta Anivia bije, to mi się podoba. Ragnar! Ragnar! Spoko. O, tam coś się z talonem bije. Oj, koksają go, koksają. Nie wiem czy...
Enemy has been slain.
Dawaj, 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 bejtuj go, bejtuj go, ja przez ścianę przejdę.
Follow my blade.
Ale ładnie. A!
An enemy has been slain.
I am your worst nightmare.
O! Bie Ach, nie trafiłeś.
Legendary. An enemy has been slain.
Dobra. Jezu! Ej, żyję. Sur. <laughs>
Into battle.
G G. To było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Bye bye. Chociaż... A nie no. Dobra. Boże, co ja mówię? No to bye bye.